Zobacz, jak korzystać z M A C Plus dla wychowania przedszkolnego, jedynego takiego miejsca dla nauczycieli. Krok pierwszy. Logowanie do aplikacji. Aby przejść do aplikacji, wejdź na w w w kropka mac plus kropka p l lub pobierz aplikację ze sklepu Play. Zaloguj się tym samym loginem i hasłem, jakim logujesz się do Mac Akademii. Jeśli nie posiadasz konta Mac, wybierz przycisk Nie mam konta Mac, który pozwoli Ci je założyć. Krok drugi. Konfigurowanie konta. Po zalogowaniu się kliknij w przycisk Dodaj klasę, grupę. Wpisz oznaczenie swojej grupy, wybierz segment edukacyjny, w którym uczysz oraz określ, w jakie dni tygodnia prowadzisz lekcje. Dodaj także przewodnik metodyczny do cyklu, na którym pracujesz. Następnie wybierz z listy na górze strony nazwę wprowadzonej grupy, aby zacząć korzystać z przewodnika, który jest do niej przypisany. Jeśli potrzebujesz dodać kolejną grupę, możesz zrobić to na dwa sposoby. Rozwiń listę przy oznaczeniu grupy, która została już utworzona i kliknij Edytuj listę. Następnie wybierz przycisk Dodaj nową klasę, grupę. Wypełnij teraz wszystkie pola, tak jak w przypadku wcześniejszej grupy. Nową grupę możesz dodać także wybierając z menu po lewej stronie zakładkę Moje dane, a następnie Moje klasy grupy. Podobnie jak poprzednio, kliknij w Dodaj nową klasę grupę i uzupełnij wymagane pola. Z tego miejsca możesz także sprawdzić szczegóły dotyczące wprowadzonej przez Ciebie grupy. Możesz również edytować jej nazwę lub usunąć ją ze swojego konta. Krok trzeci. Korzystanie z aplikacji. Po wybraniu grupy oraz zakładki Przewodnik, aplikacja automatycznie przekieruje Cię do aktualnej daty w roku szkolnym, podpowiadając bieżące tematy do zrealizowania. Scenariusze na każdy dzień zostały domyślnie przypisane po kolei do dni w roku szkolnym z uwzględnieniem kalendarza. W kalendarzu uwzględniono dni wolne wynikające z ferii zimowych, świątecznych oraz ze specyfiki placówek szkolnych. Może to spowodować przesunięcie części tematów na okres wakacyjny, ale nadal liczba zaplanowanych scenariuszy przewidziana jest na okres dziesięciu miesięcy w roku. Jeśli temat został przez Ciebie zrealizowany, zaznacz pole, które przy nim się znajduje. Jeśli dany temat nie został zrealizowany, nadal będzie on widoczny w zakładce Do zrealizowania. We wprowadzeniu do każdego tematu tygodnia znajdują się informacje o zagadnieniach przewidzianych do zrealizowania w danym tygodniu oraz metodach, które zostały wykorzystane w scenariuszach i na które warto zwrócić uwagę podczas zajęć. Wybierając konkretny dzień, sprawdzisz przypisany do niego przykładowy zapis w dzienniku oraz punkty z obszarów podstawy programowej, cele zajęć, rozwijane kompetencje kluczowe, potrzebne środki dydaktyczne czy proponowane przebiegi dnia. Możesz tutaj także dodać własne notatki do zajęć z tego dnia. Proponowany przebieg dnia zawiera szczegółowy scenariusz zajęć z omówionymi jego etapami. Klikając w wyróżnione elementy, przeniesiesz się do wybranych zabaw i ćwiczeń czy utworów muzycznych. Z menu po lewej stronie możesz szybko przejść do spisu środków dydaktycznych potrzebnych do przeprowadzania zajęć w określonym terminie. W podobny sposób przeniesiesz się również do wykazu punktów z podstawy programowej. W aplikacji masz także dostęp do biblioteki. Możesz do niej samodzielnie dodawać potrzebne Ci materiały z Mac Akademii. Dzięki opcji Dodaj przypomnienie możesz ustawić alert o wydarzeniach, o których chcesz, aby aplikacja odpowiednio wcześniej Ci przypomniała. W zakładce Powiadomienia dowiesz się o wydarzeniach organizowanych przez wydawnictwo Mac Edukacja, takich jak e-konferencje czy warsztaty. Znajdziesz tu także informacje o zmianach w prawie oświatowym. Korzystanie z Mac Plus jest naprawdę proste. Powodzenia!